Witajcie na kanale ICHIGO. Dziś zapraszamy Was do kawiarni Łyk Kawy z Gdańska, gdzie Kasia łączy swoją pasję do kawy z japońskimi inspiracjami. Cześć Kasiu. <laughs>
Cześć, <laughs> witam Was.
To może zaczniemy od początku. Kiedy otwarłaś tą kawiarnię?
Otworzyłam kawiarnię na grudzień 2019, przed właściwie samymi świętami Bożego Narodzenia. No i właściwie przed tym okresem takim pandemicznym były bardzo, bardzo ciężkie czasy, bardzo ciężkie właściwie 2 lata pandemii. Już się fajnie zaczęło dziać do marca i pamiętam, że 15 marca trzeba było pozamykać wszystko, biznesy. I tak się zamknęłam aż do maja, w sensie lokal. Gdzieś tam ratowałam się dowozem kawy w paczkach, kawy zmielonej. To mnie gdzieś tam podratowało. Kolejne fale nie były łatwe, <laughs> ale przetrwałam.
No, w najgorszym momencie tak naprawdę, nie?
Zgadza się, zgadza się.
No, więc jak na otwarcie biznesu i tak od razu ta wielka fala, nie?
Tak, a już się super zaczęło dziać, już tych gości napływało, no i niestety trzeba było wszystko przerwać i tak jakby no od nowa zacząć znowu od tego maja, gdzie nadal były oczywiście obostrzenia przez 2 lata, nie?
Mhm. No. A czemu tutaj w ogóle, w tej lokalizacji, czy w tej dzielnicy, powiedzmy, Gdańska?
To było tak, że mój brat tutaj już wcześniej się przeprowadził do Gdańska i właściwie to on wybrał ten lokal. Ja ogólnie pochodzę z Olsztyna i z początku myślałam, że właśnie w Olsztynie otworzę kawiarnię, no ale brat właściwie zadecydował, powiedział, że ma świetny lokal, fajna lokalizacja, blisko galerii i bierzemy. <laughs>
<laughs> Bierzemy. Okej. No to rzeczywiście. I to jest twój pierwszy biznes, tak? Taki własny.
Tak, to jest mój pierwszy biznes.
Mhm.
Mhm.
No to rzeczywiście. A powiedz, może troszeczkę z innej strony spytam.
Mhm.
Jakie aspekty kultury japońskiej Cię fascynują, które wpłynęły na Ciebie jako właściciela kawiarni?
Przede wszystkim muzyka japońska, której bardzo dużo słucham. Zespoły takie jak L'Arc-en-Ciel, którzy obchodzili ostatnio 30-lecie, czy zespół na przykład Shido, na którym miałam przyjemność być w miejscowości Osaka w Japonii.
Chyba właśnie to i oczywiście anime, które gdzieś tam za dzieciaka się oglądało i tak mi zostało. Także anime, manga, muzyka japońska i jedzenie. Jedzenie, które bardzo, bardzo kocham.
Przypadło Ci do gustu.
Tak, <laughs> zdecydowanie.
Mhm. Mhm. Powiedz nam może w takim razie, co z takich smaków japońskich jesteśmy w stanie tutaj u Ciebie znaleźć?
A przede wszystkim herbatę matcha, którą robię jako ceremonialną herbatę, a także z mlekiem. Oraz herbatę hojicha, to też jest herbata zielona, ona jest poddana prażeniu, przez co ma taki dymny aromat, nieco łagodny smak, lekko taki orzechowo-karmelowy, powiedziałabym.
Mhm. Mhm.
Zawiera niską zawartość kofeiny, więc jest super i na wieczór, i dla dzieciaków. W Japonii pije się ją do posiłków. <clears throat> I kolejną kawą jest kuromitsu. Jest to syrop z melasy cukru trzcinowego. A powiedziałabym w smaku, że jest to taki palony cukier. Jest to taki gęsty, prawie że czarny syrop używany właśnie do kawy jako syrop i do deserów.
Mhm. Mhm.
I na to idzie jeszcze posypka z prażonej soi, która nadaje taki orzechowy posmak, czyli tak zwana mąka sojowa kinako.
Mhm.
I to by było na tyle z tych japońskich napoi.
No i powiedz nam, czy trudno Ci jest zdobyć te wszystkie składniki?
Bardzo ciężko, zdecydowanie bardzo ciężko. Matchę staram się sprowadzać z Japonii, z miejscowości Kyoto.
Mhm. Mhm.
Syrop kuromitsu jest bardzo ciężki do dostania, jak i ta mąka sojowa kinako. No ale dla chcącego nic trudnego, <laughs> więc staram się to zdobyć.
Starasz się to zdobyć po prostu na tyle, ile to możliwe, nie? Mhm. Powiedz nam może jeszcze w takim razie, wśród klientów, którzy tu przychodzą, czy oni chętnie próbują te smaki japońskie, czy tak najpierw się pytają z taką ostrożnością, <laughs> jak to wygląda, jak do wchodzenia, nie wiem, no.
Tak. Co do na przykład kuromitsu, to zwykle bywało tak, okej, no co to jest, więc opowiadałam, co to jest, było takie lekkie zdziwienie, no dobra, spróbuję, zobaczymy.
Mhm.
I okazało się to hitem, bo miało to być chwilowa pozycja w menu. Bardzo przypadła do gustu gościom, więc dzień w dzień jest serwowana naszym gościom kuromitsu.
<laughs> Już przychodzi.
No i matcha oczywiście.
Mhm.
Przekonuję moich gości, żeby wypijali także tą jako herbatę, nie jako z mlekiem. Wtedy ma te cenniejsze właściwości przede wszystkim.
No i też mi się to udaje.
Trzeba się też przełamać, nie?
Tak, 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 zgadza się.
Bo jednak smak jest... Mi się zdarzyło spotkać z sytuacją, gdzie ludzie mówili, że ta matcha smakuje im rybą na przykład, nie?
Tak, tak, glonami, rybą, <laughs> zgadza się.
<laughs> To jest niesamowite. Co jakby teoretycznie jest możliwe, no bo jeśli herbata rośnie w Japonii, gdzieś tam w górach, a Japonia jest wyspą, no to teoretycznie wiatr może nanosić <laughs> jakieś aromaty, powiedzmy, ale to graniczy z cudem, żeby to można było powiedzieć, że to w ogóle <laughs> w ten sposób jest.
Tak, tak. No może. <laughs> Tak. Zgadza się.
Ale no cóż, no kwestia przyzwyczajenia, no i woda jest inna, nie?
Tak. Trzeba być otwartym też na te nowe smaki jednak.
Trzeba pokosztować. Gdzieś czytałem, że jak się 7 razy spróbuje czegoś, czego się nie lubi, czy nie przepada, to ponoć się da przełamać i no, jakoś tak, że jednak się da.
Też kiedyś o tym czytałam. Tak, tak. I wtedy staje się to <laughs> jakby...
No. Ostatnio to właśnie moje dzieci tak się przyzwyczaiły do jedzenia lukrecji, nie?
Tak, jednak się da. O.
Nigdy tam, ja bardzo lubię, więc ja zawsze staram się, spróbuj, spróbuj.
Ja na przykład do tej pory nie lubię tego smaku. <laughs>
<laughs> Tak, no widzisz. No a polecam, bo akurat miałem okazję w tym roku spróbować pierwszy raz, no w zeszłym roku to było już parę miesięcy minęło, <laughs> herbaty miętowej z lukrecją.
Tak? O.
I no świetna sprawa, tak, no, ale to nie z tą żelką, tak, tylko że z lukrecją, z korzeniem, nie?
Mhm, tak, tak, tak. Gdzieś tam z korzeniem. Mhm.
Tak, no i udało mi się kupić też właśnie ten korzeń i samą tą miętę i też była bardzo fajna.
Tak.
I teraz jestem ciekawy, to jakby tak, a takie pomieszanie tej lukrecji z matchą jakby na przykład <laughs> wyszło.
O, a może być ciekawe połączenie, szczerze mówiąc. Kto wie, może by wyszło.
Może byłoby dobre, no. Nie wiem, chociaż ja się nie biorę odpowiedzialności. <laughs> No dobra. Zauważyłem, że ty masz takie bardzo bliskie relacje z klientami, którzy przychodzą tutaj do ciebie. Że wchodzą, się witasz z nimi, wiesz, jakoś tak bardzo serdecznie po prostu.
Mhm.
Wszyscy, którzy tutaj się odnajdują w tej przestrzeni twojej, mimo że kawiarnia jest niewielka, jakoś taka bardzo ciepła. Zresztą i światło, cała atmosfera jest taka bardzo, bardzo zapraszająca.
Mhm.
Duże okno, tak. Nawet niezadowoleni klienci, jak jest, że akurat zamknięte, bo jest nagranie. <laughs>
Zgadza się.
Także no, niektórzy chcieliby pewnie, żebyś pracowała, wiesz, 24 godziny i 7 dni w tygodniu.
No najlepiej.
No, jeszcze klonowania nie opanowaliśmy, <laughs> więc...
<laughs> Jeszcze nie, jeszcze nie.
No ale to powiedz właśnie, jak myślisz, z czego to wynika, że takie jest podejście, że oni tak wchodzą tutaj z takim entuzjazmem do ciebie?
Mhm.
Czy masz pomysł? Bo ja mam pomysł, ale...
Staram się, aby każdy klient, gość kawiarni czuł się wyjątkowo, żeby nie było to na zasadzie robię kawę, wydaję, do widzenia i tyle. Staram się gdzieś z każdym gościem zamienić chociaż te parę słów, Żeby chociażby, nie wiem, poprawić mu humor. Czasami goście sami się wygadują, gadają, więc <laughs> czasami jak jest kolejka, muszę w którymś momencie przerwać delikatnie tę rozmowę.
To trudne, nie?
To bardzo trudne. Mhm.
No.
<laughs> I chyba dlatego goście czują się tak wyjątkowo,
Ja myślę, że to też... No, proszę, proszę.
że nie przychodzą na zasadzie, biorą produkt i wychodzą, tylko czują się jak u siebie w domu na przykład.
Aha.
Takie były opinie, że jest to tak przytulnie, pełno kwiatów, fajna muzyka, można pogadać, nie tylko posiedzieć w ciszy przy tej filiżance kawy.
No, ja myślę... Tak. Wiesz, ja zauważyłem, że ty, jak witasz tych klientów, twój uśmiech i to takie promienne cześć jest takie właśnie bardzo, jak ktoś wchodzi z taką barierą, <laughs> wiesz, której nie widać i ty mówisz cześć, puch, nie, <laughs> nie ma tej bariery.
Mhm. Tak, staram się. <laughs> Tak. Staram się ogólnie nie używać właśnie zwrotów dzień dobry, do widzenia.
<laughs> Jakoś tak.
To jest takie oficjalne. Czasami nawet jak starsza osoba wchodzi, to też mi mówi cześć. Ja też odpowiadam cześć i to jest takie wow, <laughs> fajnie, że nie jest to dzień dobry.
<laughs> No. Tak.
Takie suche dzień dobry.
No, no, rzeczywiście. Myślę, że to ma duży wpływ jednak, nie?
Tak, zdecydowanie.
No dobra, to teraz parę pytań Ci chciałbym zadać z takich troszeczkę natury biznesowej. Jak kogoś to nie interesuje, niech sobie przeskoczy.
Mhm.
<laughs> Nie, ale myślę, że fajnie posłuchać tak czy inaczej. No też osoby, które może to zainteresuje. Bo w związku z tym, że to jest Twój pierwszy biznes, który tutaj otwierałaś, który prowadzisz z sukcesem, ale jakby wszyscy widzą ten sukces zawsze, tak? Jak coś się uda, się powodzi, że ładnie wygląda, że pachnie i wszyscy zadowoleni. Ale jak zaczynałaś, to co Ci sprawiło takie, albo co Cię najbardziej zdziwiło, że zauważyłaś jakąś taką trudność przed sobą, albo co nie wiem, nie chcę powiedzieć przeraziło, ale zdałaś sobie sprawę, że to jest, kurczę, jednak
Mhm. Mhm. No, skoro gadamy o biznesie, to przede wszystkim koszta.
coś ciężkiego.
<laughs> Koszta, które okazały się o wiele, wiele wyższe niż zakładałam.
Mhm.
Również czas remontu wpłynął na to wszystko.
Mhm.
Myślałam, że to się skończy miesiąc, dwa i lokal będzie super gotowy.
Mhm. Mhm.
Bardzo długo się otwieraliśmy, bo parę miesięcy.
Mhm.
Chociażby takie rzeczy jak, nie wiem, czekanie na ścięcie blatu konkretnego, z 2-3 miesiące trzeba było czekać, bo taki sobie upatrzyliśmy. Czy też meble, to wszystko było jakby ręcznie robione. Stelaż przede wszystkim, który mamy w kawiarni, który właśnie opiera się, na tym opiera się ten bar. Stelaż też sami robiliśmy, właściwie moja młodsza siostra, więc to też troszkę potrwało jednak.
Mhm. Mhm.
I to były takie ciężkie, ciężkie momenty, powiedziałabym.
Czyli nie, jakby nie tyle, że formalności,
Teraz, jeśli chodzi o takie formalności, to założenie to można przez internet zrobić na szczęście szybko.
bo założenie to jest raz, dwa. Mhm. Czyli to cię nie zraziło cię w żaden sposób, tak?
Nie, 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 absolutnie. Te formalności właśnie nie, tylko ten czas tak naprawdę.
To było okej. A byłaś zaskoczona, że to było tak szybko, czy nie?
Tak, tak.
No, no.
Tylko ten czas, który tak się przeciągał tak naprawdę.
Czyli znacznie dłużej ci zajęło dostosowanie obiektu niż przygotowanie się do realnego prowadzenia biznesu.
Tak. Dokładnie, <laughs> dokładnie.
Okej, no tak, no tak.
Tak było.
No dobrze, i pamiętasz ten dzień, taką ekscytację, jak to pierwszy raz to otwierałaś tutaj i jak to będzie?
Nie pamiętam zupełnie gości, jakich tutaj gościłam.
Mhm.
Pamiętam, że naprawdę był tłum ludzi.
Mhm.
A na dzień przed otwarciem kawiarni jeszcze robiliśmy menu, które było ręcznie pisane markerem. To też robiła moja znajoma, która zajmuje się tatuażem, więc to wszystko równiutko musiało być napisane. Właściwie całą noc nie spaliśmy. Dużo było do zrobienia, ale chcieliśmy rano otworzyć o tej chyba godzinie 10.
Mhm, mhm. Żeby było idealnie.
Więc to było tak, że praktycznie nie spaliśmy, o tej 10 otworzyliśmy i gdzieś tam tłum tych gości nas przywitał serdecznie. No i tak zostało do dziś.
No.
<laughs> Dużo z tych osób nadal przychodzi dzień w dzień. Są to tak zwani właśnie stali bywalcy, z których mega się cieszę.
No to fajnie, nie? To jednak cieszy, nie?
Tak, bardzo, naprawdę.
Mhm. No to widzisz rzeczywiście. Ale to jest zaskakujące. A powiedz mi, jakaś taka sytuacja przez ten stosunkowo krótki czas, która cię tak, nie wiem, rozbawiła albo zaskoczyła mocno w czasie tego prowadzenia tego biznesu, bo coś wspomniałeś, że wieczorem ktoś potrafi przyjść, tak, bo prosić o kawę.
Mhm. Tak, tak. Na przykład są takie sytuacje, kiedy, no nie wiem, jedziemy po tą dostawę mleka, jest to oczywiście robione po pracy wszystko. I gdzieś tam na przykład ostatnio o godzinie 21 wnosiliśmy mleko i ogólnie zakupy, jakiś tam ręcznik papierowy tego typu.
Mhm.
I przechodzień zapytał się, czy może jeszcze tę kawę otrzymać na wynos. <laughs> Ja mam taka zdziwiona, się troszeczkę zaśmiałam, mówię, niestety nawet gdybym chciała, ekspres jest wyłączony, nie zrobię tej kawy o tej 21, więc zapraszam jutro.
No tak.
<laughs> I to są właśnie takie, tak, albo gdy jest zgaszone światło, ale to jest normalne, to jest też zabawne, że jednak ktoś tam chce dostać tę kawę, niezależnie od tego, czy jest zgaszone światło, czy ekspres wyłączony.
Ktoś był w nagłej potrzebie. Tak.
Tak, takie wyższa potrzeba, tak, <laughs> takie zabawne sytuacje.
Wyższa potrzeba. <laughs> Okej. A powiedz może nam jeszcze tak, Z tej całej działalności, którą teraz masz, którą prowadzisz, jakaś taka trudność, którą widzisz, że bo troszeczkę już okrzepłaś, tak? To nie jest tak, że otwarłaś tą kawiarnię, nie wiem, 3 miesiące temu.
Mhm. No nie, nie.
Jeszcze jest taka pół euforia, pół nie wiadomo, co się będzie działo. <laughs> Ciekawie jest, ale jeszcze nic nie wiemy.
Mhm.
<laughs> Jeszcze rok obrotowy nie jest zamknięty i tak dalej.
Tak. <laughs>
A tutaj już troszeczkę okrzepłaś z tym i działasz. Ale co Ci na co dzień sprawia kłopoty, albo zajmuje dużo czasu i czujesz, że nie wiem, no, jakieś to jest dla Ciebie utrudnienie?
Może nie utrudnienie, ale sporo czasu zajmuje jednak pieczenie ciast. Właściwie nie ma tego czasu na wymyślanie nowych przepisów, czy testowanie przede wszystkim, bo gdzieś tam przepisy, inspiracje, jest tego naprawdę sporo, ale jednak czasu, żeby to gdzieś tam upiec, przetestować parę razy, zobaczyć, czy to się nada do kawiarni, czy nie, czy wprowadzać, czy nie. Jednak tak, to pieczenie ciast. Pomimo tego, że takie mam godziny otwarcia, można by było rzec 10, 17, no co to jest 7 godzin. Niektórzy też myślą, że może ja 5 minut przed przychodzę. No nie, jest to przeważnie godzina przed otwarciem kawiarni.
O.
Przede wszystkim, żeby wszystko przygotować.
To może nie mów tego, bo ktoś przyjdzie wcześniej, bo powiedziała, że jest godzinę wcześniej, to może dorwę tą kawę.
Ale <laughs> tak. Ale samo włączenie ekspresu też te 20 parę minut zajmuje, zanim się nagrzeje. Trzeba też te espresso zrobić, spróbować czasami parę razy, żeby być przygotowanym jak najlepiej na rozpoczęcie dnia. I to samo po zamknięciu, no też to nie jest tak, że 17 punkt wychodzę i mam ten czas dla siebie. <clears throat> To jest praca tak, no na 4 etaty, powiedziałabym.
No bo co jeszcze? Jeszcze musisz te wszystkie zasoby, które potrzebujesz. Ja przepraszam, że z takiej terminologii, <laughs> ale są zasoby, które potrzebujesz do prowadzenia kawiarni, tak?
Tak, dokładnie. <clears throat> Tak. No dokładnie, wszelakie zakupy.
I to też musisz zlecenia robić, tak?
Mhm.
Zamawianie.
Tak. Także zamawianie tego wszystkiego, kawy, akcesoriów, czy właśnie tych zasobów do pieczenia ciast i tym podobne. No troszkę tego jest. Troszkę tego jest.
No i chciałabyś mieć trochę więcej czasu, żeby gdzieś tam jeszcze zrobić coś ekstra poza tym, nie?
Na pewno, tak, bardzo bym chciała.
No, no. No nie jest to takie proste. No popatrz, gdybyś teraz zatrudniła kogoś, kto by za ciebie tutaj pracował, to też jakby część siebie oddajesz, nie?
Mhm. Tak.
Że jednak, nie?
Troszkę tak, troszkę tak. Mhm.
No, nie jest to proste. No, tym bardziej, że wiadomo, z czym się to wiąże.
Nie jest.
<laughs> No i też takie zaufanie jednak, bo klienci też mają jakiś wizerunek, zaufanie do tego miejsca.
Tak. <laughs>
Znalezienie potem odpowiedniej osoby, która też mogłaby poprowadzić na warunkach, które obie strony zaakceptują, no nie jest to proste.
Tak.
No może do tego też dojdziesz w pewnym momencie, na pewno dojdziesz, bo przecież potrzebujesz też jakiegoś urlopu, nie?
Mam nadzieję, tak, na pewno. <laughs> Dokładnie.
Ciężko, żeby zamykać całą kawiarnię, bo potrzebujesz odpocząć, nie? No, są takie minusy, no.
Zgadza się, zgadza się. <laughs>
Jest dużo, dużo tej jakby radości, satysfakcji, ale są też takie minusy jednak, nie?
Tak, ale to jest właśnie prowadzenie biznesu, <laughs> tak naprawdę.
No właśnie, dokładnie tak. Dobrze, a formalnie, tak z takich formalności, że nie wiem, księgowość na przykład. Sama to wszystko ogarniasz, czy masz jakieś biuro księgowe?
Nie, już chyba bym nie miała i czasu, i cierpliwości na to wszystko, więc księgowość oddaję dla osoby, która jest <laughs> odpowiednio do tego przygotowana, czyli księgowej, i ona się tym zajmuje.
Mhm. Mhm.
No bez niej to kompletnie, no ja bym nie dała rady, <laughs> na pewno.
Mhm. No to zdecydowanie, to też mam taką obserwację, że to już nie są te czasy, gdzie można samemu prowadzić.
Nie, nie, nie. Tak, samemu.
No to jest za duże ryzyko jednak mimo wszystko, nie?
Także cieszę się, że mam tak zaufaną osobę.
Czy jedno masz z głowy, jedno <laughs> może najważniejsze.
Tak, przynajmniej to. <laughs> Przynajmniej to.
<laughs>
Tak.
No tak, no tak. Okej. A powiedz jeszcze tak, wracając do takich japońskich klimatów, bo byłaś w Japonii, tak, wspominałaś, że lubisz japońskie też jedzenie.
Mhm.
A powiedz nam jakiś twój ulubiony japoński napój, który masz, albo jakaś przekąska, którą ciepło wspominasz i nie wiem, tak, nie wiem, bardzo, bardzo ją lubisz, ale nie wiem, może jest niedostępna, a może jest dostępna.
Mhm. Mhm.
No, jest coś takiego?
Jest dostępna, bo jest to ceremonialna matcha, którą próbowałam w Japonii. Była przepyszna i bardzo lubię pić matchę jako herbatę, tak bez mleka.
Mhm.
Właściwie prawie, że takiego jak shota, koicha to się nazywa.
Aha. <laughs>
<laughs> Taką gęstą, gęstą matchę. Jeśli chodzi o przekąskę, na przykład słodycze, to oczywiście kulki dango z mąki ryżu kleistego, polane sosem z sosu sojowego, cukru, tak, tak, tak.
Mhm. Mitarashi. Mhm.
I oczywiście posypane kinako. Albo deser anmitsu, który uwielbiam.
<laughs>
Galaretka na bazie agaru, troszkę fasoli adzuki, owoce typu ananas, coś takiego.
Mhm. Ja miałem takie jedno miejsce, gdzie właśnie w Shinjuku tam urząd metropolitarny jest i tam są dwie wieże i na jednej z tych wież była kawiarnia, niestety już jej nie ma, bo tam teraz pamiątki postawili.
Mhm. Tak. Zgadza się. Aha. Tak.
I tam właśnie serwowali taki zestaw tradycyjny japoński, tradycyjnych japońskich słodyczy. Tam były jakieś tam chyba jeśli dobrze pamiętam, kulka lodów z matchy, właśnie też te azuki.
Tak.
Polane takim ciekawym sosem i super to wspominam i zawsze jak tam byłem, a byłem na wielokrotnie, to po to, <laughs> to koniecznie, koniecznie, żeby tylko okazję na to i z żalem, ale tak z drugiej strony, no cóż, no wszystko przemija i nie wszystko można mieć, nie?
Mhm. O. Tak, <laughs> to bo to. Zgadza się. Ale właśnie wracając do tych przekąsek, może dań, które są ciężko tutaj dostępne, no to okonomiyaki, za którym bardzo, bardzo tęsknię.
Mhm.
Jest to właśnie coś a la taka japońska pizza. Powiedziałabym, że to taki naleśnik z dodatkiem kapusty, z dodatkiem różnych.
Regularnie jem. Ja jem regularnie, to ci mogę potem zdradzić, jak to zrobić.
Tak? Naprawdę?
Tak, tak.
Dobra.
No. Wiadomo, że brakuje, znaczy trudno jest z tą powiedzmy posypką wodorostową.
Tak, aonori.
A ono jej troszeczkę brakuje niestety, ale wydaje mi się, że jeszcze jest, znaczy jeszcze, <laughs> że jest gdzieś dostępna.
Mhm. Mhm.
Natomiast katsuobushi, czyli te płatki ryby bonito, no to one są dostępne, to można gdzieś tam jeszcze trafić.
Tak, bonito, tak. Mhm.
Więc one bardzo dużo dają, a resztę można zrobić tak we własnym zakresie troszeczkę, nie? To Ci potem zdradzę, Ci napiszę, jak to robimy.
Super.
Znaczy ja osobiście wolę tą wersję, którą robimy w domu, niż tą, którą się robi zupełnie 100%, bo tam między innymi jest korzeń, zdaje się, yamaimo w Japonii dodawany.
Mhm, tak. Mhm.
No tutaj tego nie mamy, więc nie korzystamy z tego, ale nie odczuwam, żeby to jakoś tak bardzo wpływało na ten smak.
Tak, ciężko. Tego brakowało, nie?
Na konsystencję może tak, ale mi to pasuje to, co jest, także może Tobie też.
Zgadza się. O.
Dobrze, jeszcze chciałem się spytać Ciebie o takie wartości, które tutaj reprezentuje to miejsce, może albo czy są jakieś takie wartości, które chciałabyś, żeby klienci przychodząc do Ciebie, nie wiem, otrzymywali powiedzmy w prezencie w wyniku tego pobytu tutaj.
Mhm. <laughs> W prezencie. To przede wszystkim pozytywny humor. Czasami zdarza się, że widzę po danym gościu, że no, to nie jest ten jego dzień, więc staram się gdzieś tam poprawić mu humor, żeby wychodząc z kawiarni dostał takiego kopa energii na ten nadchodzący dzień, żeby pozytywnie wszystko odbierał.
Mhm.
No dobry humor przede wszystkim. Tak.
No myślę, że to jest to, co wszyscy dostają tutaj na pewno. Także fajnie, dobrze. Okej, myślę, że to na dzisiaj to jest satysfakcjonująca ilość.
O,
Tak, taką wartość, którą mogliśmy też wynieść z tej rozmowy. Dużo się też dowiedziałem ciekawych rzeczy. Myślę, że Twoi klienci też się dowiedzą różnych ciekawych aspektów tego prowadzenia tutejszej kawiarni.
myślę, że tak.
Dziękuję Ci za ten wywiad. Życzę powodzenia.
Ja bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję wszystkim tym, którzy wytrwali do końca, wysłuchali. I chcielibyśmy przypomnieć, że nasza seria wywiadów będzie kontynuowana, a w kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać z jeszcze większą liczbą interesujących gości, którzy z pasją dzielą się swoją wiedzą na temat Japonii, bo o to w tym wszystkim chodzi w tej serii, żebyśmy mogli rozmawiać i dzielić się z osobami, które gdzieś tam tą Japonię tutaj, będąc w Polsce, <laughs> nie chcę powiedzieć kultywują, ale gdzieś tam ją starają się przemycać. To też jest złe słowo, <laughs>
Przemycać. <laughs>
ale dzielić się nią, może tak.
Dzielić się.
Dzielić się tą Japonią, którą tutaj mamy, która mimo że jest tak daleko od nas, to jednak w wyniku takiej może nostalgii, ale jednak no, jest pośród nas. Także jeśli ktoś jest zainteresowany tematyką japońską, to zapraszam do śledzenia kanału na YouTubie. Będziemy tutaj umieszczać kolejne odcinki. No i też inne materiały związane z językiem, kulturą i biznesem japońskim. Także dziękujemy bardzo za oglądanie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz, Kasiu, za pyszną kawę, którą przygotowałaś wcześniej.
Proszę bardzo, z przyjemnością, jak zawsze.
I tak, dzięki, dzięki. No i co, do zobaczenia. No i smacznego. <laughs>